Dzień dobry, witam serdecznie w filmie Dziś pachnę. Dzisiaj wybór padł na jeden z perfum, jedne z perfum z zeszłotygodniowej tacy. Ten oto przepiękny La Vie est Belle L'Absolu. Przypatrzcie się, jaki piękny to jest flakon. Taki klasyczny, ale jednocześnie taki ciężki. Naprawdę tym flakonem można by zabić. Flakon jest srebrny, tak on się oto prezentuje. Zawsze, kurczę, te takie elementy błyszczące są wypalcowane. Wstążka jest taka szara, ze, srebrny, ze srebrną szyjką. Na szyjce butelki jest srebrna ta wstążka, w takie srebrne kropki. Góra flakonu też ma taką metalową oczywiście w kolorze srebrnym osłonkę jakby. Ona jest wtopiona w zasadzie w tą butelkę. Ja nie wiem, czy to szkło po prostu nie jest jakoś tak na taki kolor pomalowane, przynajmniej takie mam wrażenie. Także flakon jest ciężki, siermiężny, ale bardzo elegancko moim zdaniem się prezentuje. Jest to zapach z kategorii kwiatowo-owocowo-gourmand, chociaż według mnie bardziej, najbardziej przypisałabym go do kategorii zdecydowanie gourmand, bo to jest słodziak nad słodziakami. Sam zapach powstał w dwa tysiące czternastym roku i też mam dobre skojarzenia, bo nabyłam go krótko po tym, jak urodziłam syna, więc, mm, no, więc tak, takie mam właśnie miłe, miłe wspomnienia. Za powstanie tego zapachu odpowiada duet perfumiarski Dominique Ropion i Anne Flipo. Jeżeli chodzi o nuty, jakie znajdziemy w tym zapachu, to jest tutaj spora doza owoców pomieszana ze, słod- ze słodkościami. W nucie serca, w nucie głowy znajdziemy czarną porzeczkę, znajdziemy też gruszkę. W nucie serca <laughs> właśnie, jak mówiłam na początku, zawarty jest irys, kwiat pomarańczy, róża damasceńska i jaśmin, czyli ta, to, ta głębia zapachu należy bardziej do białych kwiatów. Chociaż moim zdaniem ja je tutaj może delikatnie wyczuwam, ale one są przykryte po prostu dość grubym płaszczem słodkości, które odnajdziemy w bazie. A w bazie są takie nuty jak pralina, drzewo kaszmirowe, wanilia i tonka. Zauważyłam w ogóle, że bardzo lubię właśnie połączenie wanilii, tonki i nut drzewnych, a jeszcze jak do tego dochodzi jakaś słodka nuta w typie praliny, to już w ogóle jestem kupiona. <laughs> Tak już mam. Całość, jaki to zapach? Całość jest taka waniliowo-irysowa i irys w tym, w tym konkretnie zapachu podany jest w sposób taki marchewkowy.
Nie zrozumcie mnie źle. To nie jest surowa marchewka, to jest już marchewka przetworzona w cieście marchewkowym, takim słodkim cieście marchewkowym. Jest tutaj obecna jakaś taka nuta. Prawdopodobnie ten irys został w ten sposób właśnie podany. Zapach jako flanker nawiązuje jak najbardziej do klasycznego La Vie est Belle. Natomiast tutaj wszystko jest jakby wzmocnione. To wszystko brzmi mocniej, głębiej, intensywniej. Tak jakbyśmy w twarz dostawali po prostu składnikami. Tu jest totalny przepych, totalne bogactwo, gęstość, lepkość, nawet zahaczająca o ulepność. No tutaj można by się rzeczywiście do tego przyczepić. Jest groźba podduszenia się tymi słodkościami w tej, tej wersji zapachu. Jest to typowy zapach gourmand, tak jak mówiłam, tylko według mnie dla wielbicieli słodkości. Inni się uduszą albo po prostu zwymiotują, bo no, doza słodyczy jest olbrzymia. Mm. Właśnie pralina, wanilia i tonka wraz z owocami brzmią tutaj w tej kompozycji najmocniej i dają wrażenie takiego bardzo słodkiego deseru lub wręcz cukierni z wymyślnymi słodyczami. Trochę wspomnianego ciasta marchewkowego, trochę kremu brûlée, jakby pączki z owocowym nadzieniem, a wszystko to okraszone lukrem, ale takim grubym, dobrym lukrem. Tak bym to powiedziała. W tej cukierni znajdziemy też czekoladki. Czuję też tutaj jakiś taki akcent rodem z, z pudełka z czekoladkami. Coś podobnego czułam w La Nuit Trésor, też Lancome nawiasem mówiąc. <laughs> Natomiast no, no tutaj, tutaj to wszystko jest po prostu y, iście y, cukiernianie zmieszane. Dla wielbicieli słodkości, dla łasuchów jak najbardziej. No właśnie, dla kogo? Tak jak mówiłam, tylko dla miłośników słodyczy. Inni się po prostu wycofają szybko, raczkiem. Dla kobiet dość charakterystycznych, dość charakterystycznych, lubiących zwracać uwagę, bo ten zapach jest bardzo intensywny, bardzo ekspansywny i bardzo zwraca uwagę. Zresztą dostałam za niego mnóstwo komplementów już podczas kiedy go nosiłam. Raczej dla kobiet takich w kierunku trzydzieści plus, ale nie mówię, że młodsze nie mogą. Natomiast mi się bardziej kojarzy jednak ten zapach, mimo tej całej słodkości, to nie jest infantylny. To jest taka bardzo dojrzała y, słodkość. Um, to jest dla kobiet, zapach dla kobiet, które wiedzą, czego chcą, Nie boją się wyrażać swoich czasem nawet kontrowersyjnych opinii. Myślę, że osoba nosząca ten zapach może właśnie często mieć odmienne zdanie od tak zwanego tłumu i nie boi się go po prostu wyrażać. To jest też zapach dla kobiet kipiących emocjami, które nie potrafią ich trzymać na wodzy, po których od razu widać, czy są bardzo szczęśliwe, bardzo rozbawione albo bardzo wkurzone. <laughs> Potrafią rzucać talerzami, tłuc talerze, takie czasami taki włoski temperament. Chociaż nie mówię, Słowianie też bywają dość mocno temperamentni. <laughs> Tak. Dokładnie. Na kiedy byłby to zapach? To jest zapach stworzony na jesień i zimę, nawet na okres świąteczny. Świetnie by się wpisywał właśnie w klimat świąteczny, ale koniecznie ze śniegiem, z mrozem. Tak. I jakiś, wiecie, kulik, te, tego typu klimaty, a potem przy kominku odpoczywanie yy, i zjadanie ciasta <laughs> marchewkowego. Sorry, musiałam. Ale zdecydowanie okres jesienno-zimowy, niższe temperatury temu zapachowi będą służyć. Trwałość i projekcja. To jest dziesięć na dziesięć w obu przypadkach, przynajmniej na mojej skórze. Ja mam w ogóle tą pierwotną wersję. Wiem, że zapachy przechodzą reformulację, prawdopodobnie tego też to nie ominęło, więc nie wiem, czy teraźniejsze e, odsłony nie są trochę, wiecie, rozwodnione, bo to często tak bywa. Natomiast myślę, że nie, nawet jeżeli coś tam pogmerali, no to wielkiej krzywdy zapachowi nie zrobili jednak i w dalszym ciągu ma moc i parametry. To jest bardzo intensywny zapach, raczej nie do biura, nie do zamkniętych pomieszczeń, chyba że w aptekarskich ilościach. Coś na... No nie chcę porównywać go do słonia, bo słoń to jest jednak maksimum nad maksimum. Ten troszeczkę podchodzi pod słonia. Nie ma może do końca rzeczywiście takich samych parametrów, ale już zmierza w kierunku właśnie słoniowatości, więc tutaj uwaga. Cena. Kiedyś były pojemności dwadzieścia mililitrów, bo ten zapach występował właśnie w pojemności dwudziestu mililitrów i czterdziestu mililitrów. Ja tu mam czterdzieści. Tylko że teraz te dwudziestki są ciężkie do zdobycia z tego, co widziałam. Natomiast za czterdziestkę w internecie trzeba zapłacić od trzystu do czterystu złotych, więc nie jest to bagatelna suma, zwłaszcza jeżeli wziąć pod uwagę mm, pojemność tego zapachu, która wynosi, jak mówiłam tutaj, czterdzieści mililitrów. Wygląda na więcej, szczerze mówiąc, ale to przez tą właśnie siermiężność, przez ciężkość e, zapachu. Dobrze, jeżeli chodzi o moją opinię, moją recenzję tego zapachu, to by było na tyle. Ja jeszcze się dzisiaj dopsikam nim na wizji. I z tego miejsca chciałabym zapowiedzieć pewną serię, nową serię na moim kanale, nową serię filmów z udziałem mojego męża.
<laughs> Chcę to zrobić w ten sposób, że no nie mówię, że co tydzień, ale co jakiś czas, może też co tydzień, nie wiem. Wszystko zależy, wiecie, my też tutaj jesteśmy ograniczeni, ograniczeni pewnymi sprawami. Pojawiłoby się, pojawiłby się film, gdzie mój mąż dostałby do powąchania kilka flakonów perfum. Ja zadałabym, no nie wiem, kilka pytań do nich, zawsze takich samych pytań i on musiałby się wypowiedzieć na ten temat. Wiecie, coś w stylu męskim okiem. Powiedzcie, czy ten pomysł Wam się podoba. Mi się wydaje dość ciekawy. Ja sama chętnie oglądam, no raczej na zagranicznych YouTubach tego typu filmy, kiedy właśnie panowie wypowiadają się męski, męskim okiem o e, zapachach damskich. E, także myślę, że to mogłoby być coś, e, coś ciekawego. Napiszcie, co Wy to o tym sądzicie, oczywiście, jak Wam się podoba La Vie est Belle L'Absolu, czy w ogóle go znacie, co o nim myślicie. No i cóż, zapraszam do kolejnych filmów, pozdrawiam serdecznie, pa, do zobaczenia, cześć!